Pełne imię i nazwisko.
Имя, отчество.
Och, czekaj, musisz się przywitać. Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Nazywam się Światuka Sergej Władimirowicz, urodziłem się 23 listopada 1986 roku. W obwodzie ługańskim, mieście Żołotoj.
Bez formalności?
Cienki.
Jest taka organizacja, Czerwony Krzyż. Znasz taką organizację?
Wiem, że musieli przyjść do mnie. Mój dom został zbombardowany, nie było mnie tam. W tym czasie byłem w więzieniu.
Tak.
Wyszedłem z więzienia, mamy mieszkanie w Ługańsku.
Tak.
Mieszkałem tam. Napisałem do Czerwonego Krzyża, powiedzieli mi, że dadzą mi na początek łupek i deski. Wszystkie rodzaje różnych instrumentów. Ale ostatecznie nic mi nie dali.
Офигеть, а ты в Красный Крест звонил? Или там видел их?
Mieści się tam centrala Czerwonego Krzyża. I zadałem im pytanie.
Ага.
Lepiej idź tam sam.
Tak, mówią mi, napisz oświadczenie. Potem złożyłem wniosek o paszport.
Tak.
Powiedział, napisz oświadczenie. Zabrali mnie do biura Czerwonego Krzyża. Wyjaśniłem sytuację, przyszli i obejrzeli dom. Pokazałem im, że naprawdę byłem tam zameldowany i mieszkałem. Mieszkałem tam z ojcem, ojciec zmarł.
Kiedy to było?
To było w 2015 roku, około marca.
Jeszcze przed wojną.
Była wojna.
Nie, mam na myśli przed inwazją na pełną skalę.
Tak, tak.
Tak.
W końcu nikt mi nie pomógł. Więc wszystko zostało zniszczone.
Krótko mówiąc, dlaczego o tym mówię? Czerwony Krzyż mówi, że łamie twoje prawa, kiedy z tobą rozmawiam.
Nikt nie narusza moich praw, sam tu przyjechałem. Gdybym nie chciał tu przychodzić, powiedziałbym, że nie. Napisałbym jakiś papier.
Żadne formalności nie były potrzebne. Rejestrowaliśmy dzisiaj anulację.
Lub tak, tak, przyjechałem tu dobrowolnie.
Niewymuszone?
Nie, nie.
Jak długo cię znam? Ile razy już z tobą rozmawialiśmy?
To pierwszy raz, szczerze.
Po prostu piszą, że cię zmuszamy, zmuszamy cię.
Nikt nikogo nie zmusza. Gdyby coś było nie tak, wszyscy by o tym wiedzieli.
Wygląda na to, że wydajemy ci instrukcję.
Nie, mówię od siebie, wszystko jest tak, jak jest.
Więc dobrze. Chodźmy. Porozmawiajmy o czasie. Wojna rozpoczęła się w 2014 roku. Gdzie byłeś w tym czasie i co się tam działo?
Tak się składa, że jestem w więzieniu. Mieszkam sam. Mam kartotekę kryminalną i niewiele miejsc, w których mogę znaleźć pracę.
Tak.
Lubię to.
Byłeś w więzieniu.
Byłem w więzieniu.
Tak. Co mówili w więzieniu? W jakim więzieniu byłeś?
W 36. więzieniu miasta Suchodolski, obwód ługański, rejon krasnodoński.
Pamiętasz rok 2014? Nikt nam jeszcze o tym czasie nie powiedział. Okazuje się, że to druga strona wojny za murami, gdzie odsiadują wyroki.
Poza murami. Od razu trzeba powiedzieć, że wokół nas są pola. Pola po jednej stronie. Po drugiej stronie już zaczynają się domy, jest wioska. A grac stali tuż obok budynku i strzelali tuż za jego murami.
Czyj grac?
Nie widziałem ich.
To było ich terytorium. Czy to terytorium jest okupowane?
To musieli być rosyjscy gracze, ponieważ rosyjska granica jest blisko i wydaje mi się, że to Rosjanie strzelali.
Jak daleko do granicy?
Za Krasnodonem znajduje się wioska Izwara, cóż, maksymalnie do 10 kilometrów.
Ach, rozumiem.
Granica.
10 kilometrów, tak.
Nawet mniej.
Jak długo tam bombardowali?
Dopóki tam byłem, zawsze panował tam bałagan. Przyjeżdżali jacyś ludzie, słychać było strzelaninę. Rzecz w tym, że pracowałem tam w strefie przemysłowej jako monter, w palarni, a to był trzypiętrowy budynek. Jak się wchodziło na trzecie piętro, to tam były ciągłe błyski.
Czy to było jesienią 2014 roku?
To było w 2014-2015 roku. Zawsze gdzieś działy się jakieś kłopoty. Budzono nas w środku nocy i szliśmy do schronu przeciwbombowego.
Tak.
Pobiegliśmy do schronu, nasze numery zostały sprawdzone w szafce z aktami. Wszyscy wracajcie, czas mija, znowu jesteśmy proszeni o zejście do piwnicy i to bez przerwy.
Interesuje mnie, co się stało po zmianie władzy. Jak to się stało w kolonii, co się zmieniło, co się nie zmieniło.
Wszystko zmieniło się na gorsze. Jedyną normalną rzeczą było jedzenie. Stało się gorsze. Kiedyś było w porządku. Kiedyś oglądaliśmy telewizję w ciągu dnia. Teraz jest tak, że przychodzisz wieczorem i pozwalają ci oglądać telewizję przez godzinę, półtorej. Włączają wodę zgodnie z harmonogramem, nie masz czasu się umyć.
Zaczęło się w 2014?
Tak. Jak tylko powstała LNR, wszystko się zmieniło, reżim zmienił się natychmiast, wszyscy zaczęli maszerować w szyku. OMON zaczął wprowadzać te ćwiczenia.
Co to jest?
Oznacza to, że OMON przychodzi do nas na ćwiczenia, aby ćwiczyć uderzenia. Raz byłem w oddzielnej celi, izolacyjnej. Tak urządzony jest korytarz, szeroki może na 2 metry, a długi odpowiednio na tyle, ile cel dla więźniów. Ma około 40-45 metrów. Stoją wzdłuż ścian po jednej i po drugiej stronie. Wyciągają cię z celi i musisz przebiec obok tych dwóch rzędów, a wszyscy zaczynają cię bić czymkolwiek. To znaczy, jeśli nie uciekłeś i gdzieś upadłeś, wszyscy cię dotkliwie pobili. Musiałem nawet leżeć na oddziale sanitarnym, bo miałem złamany kość ogonową.
Czy tak było wcześniej?
Nikt nas wtedy nie odwiedził.
To znaczy, przychodzili co 6 miesięcy?
Przyjeżdżali regularnie raz na pół roku. Na przykład przyjechali w sierpniu.
Cóż, masz na myśli?
Przyjeżdżali zawsze w sierpniu i lutym, 2 razy w roku.
Absolutnie wszystko.
Nie ma to dla nich żadnego znaczenia. Wcześniej, za rządów ukraińskich, kiedy istniał OMON, a kiedy Wiktor Janukowycz rozwiązał OMON, przychodzili i mówiono im, kogo mają dotykać, a kogo nie.
Kto jest zły?
Tak, ale nie teraz. Teraz sami do nas przychodzą i nie dotykają nikogo, kogo nie chcą.
Jest jasne.
Wcześniej tylko szef wpuszczał ich do strefy, ale teraz przychodzą sami.
Co jeszcze oprócz bicia? Tryb jest taki, że idziemy w szyku, głową w dół, z rękami za plecami, tak?
Tak, tak.
Co jeszcze się zmieniło? Prawa były ograniczone.
Tak, nasze prawa były bardzo ograniczone. Wcześniej, pod rządami ukraińskimi, mogliśmy otrzymywać papierosy w paczce nawet codziennie. Czyli przysługiwało 30 paczek papierosów dziennie w jednej paczce. Herbata była nieograniczona.
Tak.
Teraz raz w miesiącu.
30 paczek dziennie w jednej paczce?
Tak.
210 paczek tygodniowo?
Tak. Mama mogła przychodzić przynajmniej codziennie, mieliśmy tylko dzień wolny w poniedziałek.
Cóż, jakby nikogo to nie obchodziło, możesz przychodzić codziennie.
Tak, ale nie teraz. Teraz co 36 lub 40 dni można przekazać paczkę. Chyba do 30 kg, nie pamiętam, ale nie można przekazać więcej.
Obrabowałeś elegancki samochód, Audi, i zabrałeś ze schowka 33 tysiące dolarów.
Tak.
Jak spędziłeś pierwszy dzień po kradzieży, pamiętasz?
Poszedłem prosto do restauracji.
W restauracji Jałta, prawda?
Pojechałem do babci do Machaczkały.
<laughs>
I wtedy doskonale wiedziałem, że od razu wpiszą mnie na listę poszukiwanych. Pojechałem na Krym, do Jałty, mieszkałem tam.
Kiedy to było? 2006 rok.
Tak, to było w latach 2005 do 2006. To jest.
Ile czasu minęło od umieszczenia cię na liście poszukiwanych?
2 tygodnie później byłem już w Jałcie i miałem starą kartę SIM, wtedy był Czysztal. Tak. I milicjant dzwoni do mnie z jakiegoś innego numeru, a ja jestem w Jałcie, spaceruję brzegiem morza. Podnoszę słuchawkę, mówi, cześć, Serioga, tu Andrzej Wasiliewicz. Od razu zdałem sobie sprawę, że to policjant Biełousow, jak się masz, kiedy przyjedziesz? Nie mówię mu, że jestem w Jałcie. Jestem w Stachanowie. Mówię, że wrócę za kilka dni. Wyciągam kartę SIM z telefonu i wrzucam ją do morza i od razu kupuję nową kartę SIM. Ukrywałem się przez 10 miesięcy.
Dobrze się bawiłeś.
Późnym wieczorem dotarłem do domu. Nie zapaliłem światła. Myślałem, że dam sobie radę z tym rankiem, a rano obudziła mnie już policja. Złapali mnie i zabrali na komisariat.
Jaka jest kara więzienia?
Dostałem 5 lat i 1 miesiąc. Doprowadzono mnie do więzienia numer 36.
Ile razy?
2 razy.
2 razy.
5 lat i 1 miesiąc, ale zostałem zwolniony rok wcześniej, odsiedziałem 4 lata i miesiąc. Wyszedłem rok wcześniej i zostałem zwolniony z dozoru.
Jak było w Ługańsku w 2019 roku?
Cichy, tak, było cicho.
Miałeś wodę, światło?
Była woda, było światło, ale dostawa wody była przerywana.
Częściej nie było wody, czy była?
Zdarzało się, że wody nie było przez cały tydzień, a gdy już ją włączono, to krótko mówiąc z kranu leciała zardzewiała i nie dało się jej pić ani używać. Muszę kupować wodę. A jak mogę kupić wodę, jeśli na przykład jestem karany, a oni nie zatrudniają ludzi z kartoteką kryminalną?
Na Ukrainie to nie problem.
Na Ukrainie przyszedłeś do pracy, rozumiesz, jesteś wolny i musisz gdzieś pracować, nie pójdziesz od razu kraść.
Cóż, tak. Krótko mówiąc, w tej Rosji, jeśli zostaniesz skazany, natychmiast wpadasz pod jarzmo.
Tak, nikt na ciebie nie patrzy.
Przed przybyciem Rosji było to znacznie łatwiejsze.
O wiele łatwiej, zwłaszcza że jestem dobrym spawaczem.
Jak długo pracowałeś po pierwszej odsiadce?
Pracowałem w fabryce Lugańsk Teplowoz.
Czy pytano cię o karalność?
Nikt mnie o nic nie pytał. Pracowałem normalnie, podniosłem nawet swoje kwalifikacje spawacza.
Mówimy o zasadach funkcjonowania systemów. W Rosji, jeśli zostaniesz skazany, jesteś krzyżowany do końca życia, bez żadnych opcji. W naszym kraju to nie ma znaczenia. Jeśli jesteś normalnym człowiekiem, to
Oznacza to, że na Ukrainie zapewnili wszystkie możliwości. Jeśli dobrze pracujesz, patrzą na ciebie, dają ci okres próbny do 2 miesięcy. I to wszystko, widzą, że dobrze pracujesz i możesz iść dalej, na litość boską. Ale nie tutaj.
Jest jasne.
Teraz tak nie jest.
Co to było w 2019 roku?
Poszedłem do fabryk, nie zabrali mnie do fabryki.
Spotkałem jedną osobę, która zajmowała się spawaniem, robiła kraty, stoły, szopy.
Познакомился там с одним человеком, занимался сваркой, там решетки там делал, столики, ну, в основном по сварке, навесы там такое,
Cóż, ogólnie wszystkie prace spawalnicze.
Ну, понял.
теплицы.
Praca z metalem.
Да.
Poszliśmy do jego przyjaciela, zrobiliśmy mu baldachim.
Поехали мы там до его знакомого, навес ему сделал навес.
Tak, baldachim.
Ну, увидел там меня один мужичок, говорит, надо теплицу сделать.
Zobaczył mnie tam mężczyzna i powiedział, powinniśmy zrobić szklarnię. Było nas dwóch, ja i ten człowiek, dla którego pracowałem.
А мы были вдвоем, я и вот этот мужичок, что я работал.
Dima powiedział do mnie, możesz zrobić szklarnię?
И мне Дима говорит, что теплицу сделаешь.
Tak, to proste.
Да, легко.
Zrobili dla niego jedną szklarnię, potem drugą.
Мы сделали одну теплицу, потом вторую сделали, а теплицы огурцы, получается, они 30
Były to szklarnie na ogórki, okazały się szerokie na 30 centymetrów, duże.
Ну, длинный.
метров, да, ну здоровые.
Było dużo pracy.
Короче, работа до хрена.
Да, да я увидел, что я нормально умею хорошо сковать, овощами занимался.
A on zobaczył, że potrafię dobrze pracować i kazał mi zostać.
А пришел
Угу.
Uprawiał warzywa.
Jest Ukraińcem?
Украинец?
Tak.
Да.
Sugeruje to, że nie patrzą na rejestr karny.
Это говорит о том, что нас не смотрят. Типа, если человек нормальный, вменяемый.
Jeśli ktoś jest normalny, zdrowy na umyśle.
Tak, pracowałem, a on zawsze zapewniał mi odpowiednią pracę.
Да, работал и работал, доставлял нормально. И я там, получается, он говорит, оставайся, я его остался,
Powiedział mi, zostań, i zostałem z nim. Mieszkałem z nim od 2019 roku, dopóki nie złapali mnie
Угу.
19 года.
na polu i nie zabrali.
Пока меня не пришли прямо с работы, с поля и не забрали.
Расскажи, как это было и когда это было.
Jak to było i kiedy to było?
Było to latem 2022 roku, zostałem odebrany 19 sierpnia.
Это было в 22 году, летом, забрали 19 августа. Мы работали, собирали помидоры.
Pracowaliśmy przy zbiorach pomidorów. Tam jest gazela.
Вот газель, мы в ящики ставим помидоры,
Pomidory bezpośrednio z pola pakujemy do skrzynek
Угу.
ну, прям с поля, и грузим, получается, газель в ящиках и отвозим уже потом на оптовый рынок.
i ładujemy do gazeli, po czym dostarczamy towar na rynek hurtowy.
Tak.
Угу.
Все, грузим, грузим, подъезжают одна мусорка
Ładujemy pomidory, gdy podjeżdżają dwa samochody. Jeden samochód policyjny z
Угу.
с номерами и одна, ну,
niebieskimi tablicami i drugi. No nie wiem, co to za auto.
все, вот кто такой, такой-то, такой-то.
Zapytano mnie, kim jesteś? Poprosił mnie o pokazanie dowodu tożsamości.
Документы у меня, паспорта у меня не было.
Cóż, nie miałem paszportu.
Был украинский, он потерялся тогда еще в документах.
Miałem ukraiński paszport, ale został zgubiony. Nie dostałem nowego paszportu i nie chciałem wyrabiać paszportu LNR, nigdy go nie miałem.
Я не нашел, новый не сделал, новый я не хотел делать, не было.
Dobra robota.
Записали фамилию, имя, отчество, вот,
Spisali moje nazwisko, imię, patronimik i wręczyli mi wezwanie.
все, забрали меня, подмотали с собой.
Potem mnie zabrali. Nikt mnie nie pytał, czy chcę jechać, czy nie.
Хочешь, не хочешь. Никто не спрашивал.
Gdzie cię wysłano?
Куда тебя отправили?
Natychmiast wysłano mnie do Brajanki, do jednostki wojskowej 08 807.
Меня отправили сразу в Брянск, там часть 08807, часть.
Trzymali mnie tam cały dzień.
День меня продержали там, говорит, что позвонить будешь родным, близким, я кому звонить не хотел.
Pytali, czy zadzwonię do krewnych i przyjaciół. A ja nie miałem do kogo zadzwonić. Ale i tak nikt nie przyjdzie, nikt mnie nie uratuje, zabrali mnie już na oddział.
Никто не приедет, ничего, меня все равно никто не отмоет, меня уже забрали. И оттуда меня говорят, сейчас одевай обувь, оденут и повезут на учение.
I tam mi powiedzieli, teraz się ubierzesz, założysz ubranie i zabiorą cię na ćwiczenia. W rezultacie zostaliśmy obuci i ubrani, zebraliśmy wszystkich, którzy tam byli, około 30 osób, i natychmiast zawieźliśmy do Popasnej.
Обули, одели, всех, кто там был, вот собрали нас, человек, наверное, 30, повезли сразу в Попасную на обоз.
Nie mamy broni, nie wiemy co robić, jak się zachować, trwa wojna.
У нас нема ни оружия, мы не знаем ни что делать, ни как
A miasto już nie istnieje, ponieważ wszystkie domy zostały już zniszczone.
Lato 22?
Tak. Minęły 2 dni, trzeciego dnia zostaliśmy tam przywiezieni.
Słyszeliście wybuchy, strzały?
Tak, opowiem ci o tym. W każdym razie, karmiono nas raz dziennie. Szłam do stołówki z moim chłopakiem, wchodziliśmy do stołówki i nakładaliśmy sobie jedzenie na talerze. Słyszymy eksplozję. W pobliżu spadły 2 pociski, wyleciały okna. Wszystkie te rzeczy, amunicja, która tam była, zaczęła eksplodować.
Byłeś w szoku.
Tak. W rezultacie spłonęło tam 9 lub 10 samochodów.
Nasi chłopcy są dobrzy.
Tak.
Są naprawdę świetne. Nasze wojsko. Jesteś Ukraińcem czy Rosjaninem?
Jestem Ukraińcem.
Czy zrozumiałeś istotę pytania? Do kogo się odwołujesz?
Pozostałam tą samą osobą.
Nie potrzebujesz Rosji.
Nie potrzebowałem tego wcześniej ani teraz. Żyłem spokojnie, cóż, jasne jest, że
Popełniłeś błąd.
zdarza się, to nic, nie jestem jedyny. A sąd mieścił się w Popasnej, ostatecznie po bombardowaniu przenieśli się gdzie indziej. I natychmiast wysłano mnie do Soledaru. Będziesz mechanikiem bojowego wozu piechoty jednej.
Mieć umiejętności?
Wtedy zobaczyłem ją po raz pierwszy. Cóż, teraz zaczynam to łapać. Szkoliłem się na mechanika, nie byłem żołnierzem. Transportowaliśmy piechotę w różne miejsca. Czasami przewoziliśmy żywność.
Jak długo jesteś kierowcą i jak długo byłeś na wojnie?
Na linii frontu, gdzie zostałem wzięty do niewoli, byłem tylko 8-9 dni. I jak się tam dostałem? Na przykład musiałem pełnić służbę w bojowym wozie piechoty. Byłem w 6. kompanii. Mieliśmy na przykład pełnić służbę. Poszliśmy z dzieciakiem po papierosy, żeby mieć co palić w nocy.
Jest jasne.
Biuro komendanta zatrzymuje nas, kim jesteś? 6. kompania, 7. brygada, idziemy po papierosy. Zapytał nas, gdzie jest twoja karta urlopowa? Odpowiedziałem, że nie dostaliśmy takich formularzy. Zawsze tam chodziliśmy, mieszkamy 500 metrów od rynku. Przywieziono nas do komendantury w Łysyczańsku. Razem z Olegiem siedzieliśmy w piwnicy przez 24 godziny. Przyszedł do nas jakiś człowiek, widziałem go po raz pierwszy, zabrał nas i zawiózł do kwatery głównej w Priwolaj. Powiedział, to wszystko, teraz służycie w oddziale szturmowym. Zapytałem, co to jest burza?
Chciałem powiedzieć, że jesteś w batalionie karnym.
Dają ci karabin maszynowy i wysyłają na linię frontu. Powiedziałem, nigdy nie byłem na wojnie. Odpowiedział, że nikt nikogo nie pyta.
Nieważne.
Nikogo to nie obchodziło, zmusiliby nas. Więc przyjechaliśmy tam, 1 marca wysłano nas do Bilozerowki lub Bilogorowki.
Białozerowka, Białogorowka.
Мы там сутки сидим в окопе, а потом там был такой этот самый старший наш.
Siedzieliśmy tam przez jeden dzień w okopie, a potem był tam nasz najstarszy dowódca.
Czy próbowałeś to zgłosić do jednostki wojskowej?
Ale ta jednostka okazała się, jak nas zabrali z komendantury.
А вот эта часть, вот получается, вот когда нас забрали с комендатуры, получается, штаб
Tak.
Okazuje się, że ta kwatera główna, mój dowódca batalionu, ten dowódca batalionu ze Storm, wszyscy byli tam w tym samym pomieszczeniu.
вот этот, мой же комбат был, вот этот штормовский комбат, оно все там в одной комнате в этой. Я говорю, вот так вот, вот так вот, объяснял ситуацию.
Mówię tak i tak, wyjaśniam sytuację, on nawet mnie nie słyszy ani mnie, ani Olega.
Он меня даже не слышит. Ни меня, ни Олега, никого. А Олег, получается, я механиком был, Олег наводчик.
Ja byłem mechanikiem, a Oleg strzelcem.
Uzupełnili skład.
Да, и нас туда.
Nasza czwórka zostaje wysłana krócej na pozycje, na których wcześniej nikogo nie było, 100 metrów od ukraińskiego wojska i 300 metrów od naszego wojska.
И нас посылают четверых, короче, на позиции, там, где никого не было, метров, наверное, 100 от Украины и от нас метров 300.
Przywożą nas tam i każą kopać rowy.
Нас туда загоняют и говорят, ройте окопы.
Nie dawano nam jedzenia, a ja również odmroziłem sobie tam stopy.
Хавчика не дают. Я там ноги отморозил.
Powiedziano nam, jeśli wrócicie, zastrzelimy was lub okaleczymy.
Хавчика не дают, говорят, пойдете назад или расстреляем, или покалечим.
A jeśli tam pójdziecie, spotka was to samo.
И если туда пойдете, то же самое.
Może nie okaleczymy, ale zastrzelimy.
Ну, покалечить не покалечим, но расстреляем. И что делать? Мы в этом окопе вот так вот два в одном и два в другом.
Cóż, oni kopią rowy w ten sposób, dwa rowy na jednym pasie i dwa rowy na drugim pasie.
Еще мало того, что там он был один, он второй рыл.
Nie dość, że był jeden wykop, to jeszcze kopaliśmy drugi wykop.
А на утро нас должны были поменять, ну, кто-то короче, в итоге не поменял, ничего не это.
Rano mieli nas zastąpić, ale nikt tego nie zrobił.
Jak długo tam zostałeś?
8 lub 9 dni, 8.
8 или 9 дней, 8.
Co jadłeś?
Potem, krótko, chłopcy opowiadają mi.
И потом уже, короче, мне пацаны говорят, я с опухшими ногами, вот такими вот, ходил сам два раза в неделю, чтобы хавчика и воды взять.
Ze spuchniętymi stopami sam chodziłem 2 razy w tygodniu, by uzupełnić zapasy jedzenia i wody.
A co z innymi ludźmi? Widzieli twoje stopy.
I powiedziano nam, że ktoś jest mocno winny.
А нам говорят, там кто-то набокопорил, набокопорил.
Mieliśmy dać dostęp do wanny, to znaczy we czwórkę przebrać się na jeden dzień, żebyśmy mogli się umyć.
Мы должны были баню дать, то есть мы должны были четверых поменять, ну, на день, чтобы мы покупались хотя бы. А всех пока будут вместо нас.
Musieliśmy zostać zastąpieni przez innych.
А потом мы покупаемся, придем назад, пока нас не поменяют.
Mieliśmy się umyć, potem wrócić, a potem mieli nas zastąpić inni ludzie.
И в итоге никто нас не поменял, один там кто-то напился, и из-за него нет ни бани,
I w końcu nikt nas nie zastąpił. Ktoś się upił i przez niego nie było łaźni, nic, nie pozwolono nam się umyć.
Dużo tam piją, prawda?
Oj, dużo piją. Ale gdzie poszedł Olek, nie wiem.
Бухают и бухают хорошо. Но Олег где, я не знаю, наверное, уже не И тупо ведут на убой.
Najprawdopodobniej nie żyje. Zostaliśmy wysłani na śmierć.
Вот отвечаю.
Czy tak można wygrać?
Ну, подшивку тоже можно.
Czy można coś na tym zyskać?
Я говорю, ему показываю свои ноги, реально.
Pokazałem mu moje nogi, naprawdę, zaczynały robić się sajn.
Они, короче, ну, уже синеть начали. Я говорю, пусти меня на день, ну, пускай меня посмотрят, мазь какую-нибудь дадут или что-нибудь.
Powiedziałem, pozwól mi pójść do ambulatorium na jeden dzień, niech mnie obejrzą, dadzą mi jakąś maść i wrócę.
Я вернусь назад, я никуда не денусь.
Dokąd uciekać? Ale w końcu odmówiono mi, kazano czekać na moją zmianę.
Так куда там денусь? И в итоге нет, ждите, поменяют.
Jak zostałeś złapany?
Siedzieliśmy w rowie.
Мы в окопе были. Мы стреляли, подкопами писали, но вроде прекратили.
Ukrywaliśmy się przed ostrzałem, potem on ustał, ale nie wyszliśmy z okopów.
Но мы не вылазили, думали, переждем, а сейчас светло.
Pomyśleliśmy, że trzeba to przeczekać, bo było jeszcze jasno.
И подошли к мы было все, ну, тихо, спокойно стали, не стреляли, ничего.
Ukraińcy powiedzieli nam, wychodzić. No, poddaliśmy się po cichu, nie strzelaliśmy.
Jak dużo ludzi?
4.
Wszyscy tutaj?
Cóż, dwa zostały wymienione, dwa zostały tutaj.
Ну, двое уехало на обмен, двое здесь.
Jeden odmówił i oto jestem.
Один отказался, и вот.
Tak.
Opowiedz mi o człowieku, który nie chce ze mną rozmawiać. Jak to było? Dlaczego ty poszedłeś porozmawiać, a on nie? Czerwony Krzyż twierdzi, że zmuszamy ludzi do mówienia, a oto świadek, jego partner odmówił rozmowy.
Tak, nie chciał. Powiedział, że jeśli jego mama się o tym dowie, jego mama wydaje się mieć chorobę serca, jeśli ktoś się dowie, na przykład sąsiedzi, i powie jej, może nie być w stanie tego znieść, może mieć drugi atak serca i może umrzeć. Dlatego nie chciał o tym rozmawiać i tak powiedział.
Nie napisał zwolnienia.
Powiedział to przed kamerą. Nikt mu nic nie powiedział, wrócił.
Siedzi i odpoczywa.
To znaczy nikt z tym nic nie robi.
Co się później stanie? Mówię o wojnie.
Nie będzie z tego sensu.
Tak?
Rosjanie nie wygrają. Nie rozumiem sensu tej wojny.
Chcemy dotrzeć do sedna tej sprawy. Rozmawiam z Rosjanami, próbując to rozgryźć. Oni nawet nie wiedzą, co tu robią, dlaczego tu są, co mówią. To znaczy tam, na wojnie. Przybyli, aby cię uratować.
Od czego?
Nie wiem, lepiej powiedz mi sam.
Od czego trzeba było mnie ratować w Ługańsku? Wszystko mi pasowało.
Przed wojną?
Tak.
Cóż, powiedzieli, że chcesz odłączyć się od Ukrainy.
Nie popierałem oderwania się od Ukrainy. Cóż, jestem Ukraińcem, prawda?
Tak.
Siedziałem w więzieniu i nagle zmieniły się władze, ale dlaczego nikt nie przyszedł i nie powiedział, jesteś z Ukrainy, co chcesz, dalej tu siedzieć czy jechać na Ukrainę? Dlaczego tego nie zrobili?
Co byś wybrał?
Powrót na Ukrainę.
Odsiedziałbyś wyrok na Ukrainie?
Tu mam zaświadczenie, to zaświadczenie brałbym albo mama przynosiła z domu.
Tak.
Zabrałaby ten dokument do miejsca, w którym jestem na Ukrainie. Znalazłbym pracę, dostał paszport i żył spokojnie. Jak żyłem wcześniej?
A kim jesteś w Rosji?
Kto jest Rosjaninem? Tak, nikt. Widzą, że jesteś z LNR i nastawienie nie jest takie samo jak do Rosjan.
Jaki związek?
Zupełnie inne nastawienie.
Czy Rosjanie traktują cię inaczej?
Tak.
A jak się objawia?
Z zewnątrz tego nie widać, ale nastawienie jest zupełnie inne, nie takie jak do Rosjan. Ile razy byłem w jednostce, nigdy nie dostawałem mundurów, wszystko kupowałem sam. A potem widzisz, jak przychodzą Rosjanie, zakładają buty i ubrania. Mówią, dano nam wszystko, mamy wszystko. Dlaczego nic nam nie dają? Czy nie jesteśmy ludźmi takimi jak wy? A może płacą nam pensję i wszystko musimy kupować sami? Kiedy jesteś gdzieś w wiosce, zostajesz umieszczony gdzieś w zrujnowanym budynku. Bez światła, bez wody, bez niczego. Prosisz o pomoc miejscowych lub kupujesz wszystko sam.
Tak czy inaczej, nie uda im się.
Zwykle mówię, nie widzę sensu, jak poprzednio.
Kiedyś zadałem pytanie dowódcy naszego batalionu, jego znak wywoławczy Sumrak, jaka jest istota tej wojny? I mówi do mnie, czy jesteś tutaj najmądrzejszy? Tak, wiesz, on siedzi w piwnicy, a ja jadę gdzieś w bojowym wozie piechoty. Trwa strzelanina, a on siedzi i wydaje rozkazy. Oczywiście muszę rozumieć, co się dzieje, nawet jeśli nikt mi tego nie powie. Tak czy inaczej, ja mogę zginąć, a on nie. Może wsiąść do samochodu i stamtąd odjechać.
Zła dostawa.
Wszystko jest smutne.
Źle?
Tak.
Kurwa dowódcy.
Tak.
Być może.
Może są normalni dowódcy, ale wśród nas, gdzie służyłem. Jak to można powiedzieć? Nie było ani jednego. Mieliśmy tak zwanego dowódcę kompanii. Jego pseudonim to Kazachski. Nawet nie wiem, jak ma na imię. Mówi, chłopaki, musimy zebrać 5000 na osobę na samochód, musimy kupić pojazd do transportu żołnierzy kompanii.
Niech zgadnę, ukradł twoje pieniądze.
Kupują samochód, szósty, później dowiedzieliśmy się, że kosztował 30 tysięcy rubli.
Ile podniosłeś?
Od nas wszystkich otrzymaliśmy w sumie 250 tysięcy. Ale potrzebujemy samochodu, naprawdę go potrzebujemy. W rezultacie bierze zwolnienie lekarskie.
Dowódca firmy?
Tak, dowódca naszej kompanii.
Dowódca firmy.
Zmienia się dowódca kompanii.
Tak.
Mówi też, wezmę pieniądze, które zebrał poprzedni dowódca firmy, wezmę samochód, ale nie obchodzi nas samochód. To znaczy, widzieliśmy, to nie samochód, to gówno. Sprzedamy ten samochód i kupimy nowy. Kupuje sobie UAZ Patriota.
Tak.
Mija tydzień, zbieramy nową kwotę, tylko nie 5000, ale już 10 tysięcy na osobę. Mija tydzień, trafia do szpitala, wyjeżdża tym samochodem i znika bez śladu.
Czy był trzeci dowódca?
Przyszedł trzeci dowódca, zawsze pijany, zawsze lubi wypić. Widziałem go tylko raz.
Czy on też musi kupić samochód?
Może już kupili mu samochód. I w końcu zostaliśmy bez samochodu, straciliśmy zarówno pieniądze, które daliśmy wcześniej, jak i pieniądze, które daliśmy dowódcy drugiej kompanii. Otrzymaliśmy również karty płatnicze MIR. Kartę otrzymałem w grudniu, a wynagrodzenie w gotówce otrzymałem w styczniu. Zwykłemu żołnierzowi należy zapłacić 176 500.
Tak.
I od stycznia do dzisiaj nie ma ani jednej pensji na mapie, w tym roku ani razu nie dostałem pensji.
Niesamowity.
Tak.
Bardzo dobry. Zgodnie z tradycją nasi jeńcy wojenni zwracają się do rodaków, do swoich kolegów. Możesz powiedzieć, czy warto iść na wojnę? Czy warto? Ile par skarpet należy zabrać?
Chłopaki, tu nie ma nic do roboty, zostańcie w domu. Macie żony, matki, ojców, lepiej kopać ziemię, pracować w warzywniaku. Po pierwsze, to się nie opłaca, a po drugie, nie widzę sensu tej wojny. Ktoś na tym zarabia, a ty tylko rujnujesz sobie życie. Jutro gdzieś was wyślą i tam zginiecie.
Ilu zostało rannych i zabitych w twojej firmie?
Tam. Gdyby nasza czwórka nie dostała się do niewoli, zginęlibyśmy. Nie mamy nikogo.
Gdzie oni są?
Nie wiem. Za pierwszym razem, gdy zajęliśmy pozycję, było to w dzień, chociaż powiedzieliśmy bojownikowi, cóż, dlaczego zabierasz nas na pozycję w dzień? Właśnie do nas strzelają. Nie, idź po południu. 82 lub 72 osoby, zostało 6 osób.
Czy inni są zabici?
Zabity lub ranny.
Na jeden dzień?
To pierwszego dnia, kiedy właśnie zabrano nas na pozycję. Byłem w szoku.
I znowu, ile było osób?
70 lub 81, 82.
Niech będzie 75, a ile osób zostało?
6.
To jest świetne.
Chcę iść do domu.
Wróć do domu. Czy to konieczne?
Miło jest być w domu.
I nie pójdziesz znowu na wojnę?
Nie pójdę tam. Wolałbym coś ukraść, żeby mnie wsadzili do więzienia.
Wagner przyjdzie do ciebie.
Nie pójdę, wolę siedzieć w areszcie śledczym do końca kadencji. Po co mi ta wojna, ona nie jest moja.
No tak. Ok, dziękuję.
Pracowałem na boisku, nikogo nie dotykałem, nikomu nie przeszkadzałem. Chociaż nie zarabiałem dużo pieniędzy, miałem wszystko.
Telefon, jedzenie, papierosy.
Oczywiście właśnie zostałem zdjęty z boiska. Nie pytali mnie, czy chcę, czy nie. Nie, idź.
No tak.